Panie Boże, źródło wszelkiego życia i miłości. Dziękujemy Ci za to, że obdarzyłeś nas cennym darem życia. W każdym oddechu, w każdym uderzeniu serca rozpoznajemy Twoją kochającą obecność. Niech nasze istnienie będzie zawsze świadectwem Twojej dobroci i miłosierdzia. Daj nam, Panie, mądrość, abyśmy przeżywali każdy dzień z celem i wdzięcznością. Obyśmy mogli widzieć piękno Twojego stworzenia wokół nas, w każdym wschodzie i zachodzie słońca, w uśmiechach, które spotykamy i łzach, które ocieramy. Pomaga nam docenić każdą chwilę i zrozumieć, że każda sekunda jest okazją do kochania, uczenia się i rozwoju. Panie, pośród zmagań i wyzwań życia, daj nam siłę, abyśmy wytrwali. Obyśmy odnajdywali odwagę w chwilach słabości i nadzieję w chwilach rozpaczy. Naucz nas ufać Twojej opatrzności, wierzyć, że nawet podczas burzy Ty jesteś naszą ucieczką i siłą. Prosimy Cię, Panie, o zdrowie naszego ciała i umysłu. Obyśmy potrafili dobrze dbać o siebie i siebie nawzajem, uznając wagę każdego życia, które stworzyłeś. Niech nasze myśli będą czyste, nasze słowa podnoszące na duchu, a nasze czyny odzwierciedlają Twoją miłość i współczucie. Panie, pomóż nam żyć w zgodzie z innymi. Obyśmy byli narzędziami pokoju w świecie często naznaczonym konfliktami i podziałami. Naucz nas przebaczać tak, jak Ty nam przebaczasz, kochać bez warunków i zawsze szukać pojednania. Niech nasze życie będzie przykładem Twojej przemieniającej łaski. Daj nam, Panie, hojne serce, zawsze gotowe nieść pomoc potrzebującym i dzielić się błogosławieństwami, które otrzymujemy. Obyśmy dostrzegali oblicze Chrystusa w każdym człowieku, którego spotykamy, zwłaszcza w ubogim, chorym i zepchniętym na margines. Niech w naszych działaniach kieruje się głębokim poczuciem sprawiedliwości i solidarności. Panie, módlmy się o mądrość w naszych decyzjach. Obyśmy potrafili rozeznać Twoją wolę w każdym wyborze, jakiego dokonujemy, dużym i małym. Pomóż nam nie zbaczać z Twoich dróg i zawsze szukać Twojego przewodnictwa. Obyśmy byli odpowiedzialnymi przywódcami, zaangażowanymi w dobro wszystkich, zwłaszcza tych najsłabszych. Panie, daj nam łaskę życia w radości. Obyśmy odnajdywali szczęście w prostych rzeczach, w małych radościach dnia codziennego. Niech nasze serca zawsze będą pełne wdzięczności, doceniając niezliczone błogosławieństwa, które otrzymaliśmy. Niech nasza radość będzie zaraźliwa, inspirując innych, aby również odnaleźli szczęście w Tobie. Panie, pomóż nam z odwagą stawić czoła bólowi i cierpieniu.
Obyśmy w każdej trudności widzieli szansę na rozwój i naukę. Daje nam spokój, aby zaakceptować to, czego nie możemy zmienić, i determinację, aby przekształcić to, co jest w naszej mocy. Obyśmy znaleźli pocieszenie w Twojej obecności, wiedząc, że towarzyszysz nam w każdych okolicznościach. Panie, módlmy się za naszych bliskich. Błogosław ich i chroń, prowadząc ich wszystkimi ścieżkami. Bądźmy dla nich źródłem miłości i wsparcia, zawsze gotowi wysłuchać i pomóc. Niech nasze rodziny będą odbiciem Twojej jedności i miłości, miejscem, w którym każdy czuje się mile widziany i ceniony. Panie, dziękujemy Ci za dar wiary. Obyśmy nieustannie wzrastali w naszej relacji z Tobą, szukając Cię całym sercem. Niech nasza wiara będzie żywa i aktywna, wyrażająca się w konkretnych działaniach miłości i służby. Pomóż nam być świadkami Twojej obecności w świecie, głosząc Twoją Ewangelię z odwagą i radością. Panie, modlimy się za wszystkie narody i ludy. Niech na całym świecie zapanuje pokój i sprawiedliwość, a wszyscy niech żyją z godnością i szacunkiem. Pomaga nam być budowniczymi mostów, promując zrozumienie i współpracę między różnymi kulturami i przekonaniami. Obyśmy wspólnie pracowali nad stworzeniem bardziej sprawiedliwego i współczującego świata. Panie, prosimy Cię o stworzenie. Obyśmy odpowiedzialnie dbali o powierzony nam świat, szanując i chroniąc piękno i różnorodność przyrody. Pomaga nam podejmować zrównoważone decyzje i promować styl życia, który szanuje środowisko. Obyśmy byli wiernymi strażnikami ziemi dla obecnych i przyszłych pokoleń. Panie, dziękujemy Ci za nadzieję, którą nam dajesz. Obyśmy zawsze patrzyli w przyszłość z ufnością, wiedząc, że Ty masz kontrolę nad wszystkim. Niech nasza nadzieja inspiruje nas do pracy na rzecz lepszego świata i życia w sposób, który będzie wielbił Twoje imię. Panie, we wszystkim, co czynimy, szukamy Twojej woli i Twojego królestwa. Obyśmy byli wiernymi sługami, oddanymi życiu zgodnie z Twoimi naukami. Niech nasze życie będzie nieustannym uwielbieniem Ciebie, naszego Stwórcy i Zbawiciela.
Amen.